Dokładnie 17 stycznia szefowa Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy, pani minister Małgorzata Paprocka poinformowała, że prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę budżetową na ten rok, ale część zapisów skierował w trybie kontroli następczej do Trybunału Konstytucyjnego. Problem w tym, że jak się dowiedziałem, pomimo 30 dni prezydent wciąż nie przesłał żadnego pisma do Trybunału Konstytucyjnego. I o tych szokujących informacjach w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Na początku tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie i rozpowszechniacie. Bardzo Państwu za to serdecznie dziękuję. Zwłaszcza, że licznik subskrybentów przebił 51 tysięcy, więc tym bardziej jestem zobowiązany. Dziękuję. Jeśli zaś chodzi o temat nagrania, to szanowni Państwo, przyznaję, że sam jestem w szoku po tym, czego się dowiedziałem, ale o tym za moment. Najpierw pozwolą Państwo, że cofniemy się o miesiąc. 17 stycznia Małgorzata Paprocka, szefowa Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy, poinformowała, że prezydent Andrzej Duda zdecydował się podpisać ustawę budżetową. Było to wyczekiwane wystąpienie, bo wszyscy zastanawiali się, czy prezydent zdecyduje się na podpisanie ustawy budżetowej, czy też skieruje ją do Trybunału Konstytucyjnego, zwłaszcza że pojawiało się bardzo dużo argumentów na korzyść tego ostatniego rozwiązania. Politycy, ale także eksperci wskazywali na jawnie niekonstytucyjny budżet, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie budżetowe dla Trybunału Konstytucyjnego, dla Sądu Najwyższego, dla Krajowej Rady Sądownictwa. Politycy wskazywali także na rekordowy deficyt. Generalnie bardzo wiele apeli było kierowanych do prezydenta Andrzeja Dudy, by nie podpisywał tego budżetu, by wysłał go do Trybunału Konstytucyjnego, ale w trybie prewencyjnym, by przeciwstawił się w ten sposób Donaldowi Tuskowi. Ale jak poinformowała pani minister 17 stycznia, prezydent podjął inną decyzję. Prezydent podpisał ustawę budżetową, a część jej zapisów skierował do Trybunału Konstytucyjnego w trybie następczym. Jak mówiła Małgorzata Paprocka, prezydent długo się zastanawiał nad tym, co zrobić z ustawą budżetową, ale jego zdaniem zdecydowało to, że bardzo wielu obywateli czeka na podwyżki, zapowiedziane podwyżki zapisane w ustawie budżetowej, jak również na 13. i 14. emeryturę, czy program 800+. Pani minister mówiła tak. Mam tutaj przede wszystkim na myśli kwestie związane z podniesieniem wynagrodzeń w sferze budżetowej. Nauczycieli, żołnierzy, funkcjonariuszy, również waloryzację rent i emerytur w tym roku. Chodzi o finansowanie m.in. programu Rodzina 800+ oraz 13. i 14. emerytury, bo zdaniem pani minister te podwyżki, te środki są oczekiwane przez Polaków, biorąc pod uwagę obecną sytuację gospodarczą, biorąc pod uwagę inflację, wzrost cen, etc., etc.
Prezydent zwrócił uwagę, że w toku prac nad ustawą budżetową zostały wprowadzone poważne poprawki w części dotyczącej przede wszystkim Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. I pani minister mówiła tak: wyraźnego podkreślenia wymaga fakt, że z ustawy budżetowej nie wynika i nie może wynikać zgodnie z prawem jakiekolwiek zablokowanie wypłat wynagrodzeń sędziom Trybunału Konstytucyjnego powołanym legalnie, co nie budzi żadnych wątpliwości. Analogiczny przykład dotyczy również Krajowej Rady Sądownictwa. Stąd też pani minister tłumaczyła, że prezydent zdecydował się w trybie kontroli następczej skierować te właśnie przepisy do oceny przez Trybunał Konstytucyjny, by ocenił on ten stan faktyczny z polską konstytucją. I w jakim stopniu było to salomonowe rozwiązanie? Prezydent z jednej strony podpisał budżet, tłumacząc to kwestią podwyżek, kwestią emerytur, no ale z drugiej strony dał sygnał, że nie zgadza się na to, co zapisano w sprawie chociażby Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. Problem w tym, szanowni państwo, bo wtedy ta decyzja rzeczywiście wywołała wiele komentarzy, część była w takim duchu, że prezydent Andrzej Duda zdradził, część mówiła, że no, nie miał za bardzo innego wyjścia, bo i tak przecież budżet by obowiązywał, a tak tylko prezydent by tutaj zaszkodził. W każdym razie komentarze były tutaj podzielone, można różne opinie na ten temat spotkać, ale szanowni państwo, okazuje się po miesiącu od tego wystąpienia pani minister, że do Trybunału Konstytucyjnego to nie dotarły żadne pisma z Kancelarii Prezydenta, że nie wpłynęło żadne pismo z prośbą o zbadanie tych konkretnych przepisów, o których informowała pani minister. Czyli tak, mamy deklarację, informację, że prezydent w trybie kontroli następczej kieruje do Trybunału Konstytucyjnego przynajmniej część przepisów, bardzo ważnych przepisów, newralgicznych przepisów dotyczących Trybunału Konstytucyjnego czy Krajowej Rady Sądownictwa. Dla każdego przeciętnego człowieka czy komentatora jasnym jest, że są to kwestie niecierpiące zwłoki, że tutaj liczy się czas, zwłaszcza biorąc pod uwagę działania premiera Donalda Tuska i rządu 13 grudnia. No ale okazuje się, że po tym miesiącu do Trybunału Konstytucyjnego nic nie wpłynęło. Skąd to wiemy? Między innymi z odpowiedzi, jakiej udzieliła mi pani profesor Krystyna Pawłowicz na portalu X, zapytana przeze mnie o tę właśnie konferencję pani minister Małgorzaty Paprockiej, o to stanowisko Kancelarii Prezydenta. Pani profesor Pawłowicz pisze wprost, że nic do tej pory nie wpłynęło do Trybunału Konstytucyjnego. I to już, szanowni państwo, budzi zastanowienie.
To jest zaskakujące, to jest wręcz szokujące, bo mija miesiąc od decyzji pana prezydenta, gdzie czas odgrywa jakąś rolę. Mówimy o kwestiach ważnych, o kwestiach istotnych z punktu widzenia ustroju państwa, z punktu widzenia także polityki, a tu się okazuje, że przez miesiąc kancelaria prezydenta nie zwróciła się do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie kontroli następczej. No i można w związku z tym zastanawiać się, co takiego się dzieje, dlaczego to tyle trwa. Ja przyznaję, nie znam odpowiedzi na to pytanie. Nie wiem, czy to w związku z tym, że tak długo trwa przygotowanie pisma w tej sprawie do Trybunału Konstytucyjnego, czy może jest tu jakiś inny powód, na przykład polityczny, no bo wydawać by się mogło, że od momentu otrzymania ustawy budżetowej na biurko, pan prezydent miał dość czasu, by to przeanalizować, jego ludzie, jego kancelaria miała dużo czasu, żeby ewentualnie przygotować tutaj formalności, wysłać od razu je do Trybunału Konstytucyjnego. Ale nie, szanowni państwo, tak się nie stało. Miesiąc minął i dokumenty nadal, jak rozumiem, nie wyszły z kancelarii prezydenta. I to jest coś, co budzi duży znak zapytania. To jest coś, co budzi zastanowienie. To jest coś, co będzie oczywiście rodzić pytania. To nie jest tak, że oczywiście gdyby prezydent od razu wysłał te dokumenty, no to Trybunał Konstytucyjny w jakimś ultra szybkim czasie by się zajął tą sprawą, ale Trybunał Konstytucyjny będzie miał tu swoją dodatkową motywację, bo niejako w związku z tą sytuacją, w której się wszyscy znajdujemy, będzie sędzią we własnej sprawie, bo Trybunał Konstytucyjny będzie także orzekał w sprawie dotyczącej Trybunału Konstytucyjnego. No, tak ta sytuacja wygląda, szanowni państwo, tak to właśnie będzie rozstrzygane przez Trybunał Konstytucyjny, ale na razie nawet nie wiadomo kiedy. No, mamy już połowę lutego, drugą połowę właściwie lutego, która się zaczęła. Coraz bliżej wyborów prezydenckich, kampania będzie nabierać coraz bardziej realnych kształtów, będzie coraz mocniej przyspieszać, a tu się okazuje, że prezydent Andrzej Duda nie znalazł do tej pory czasu, by przesłać te dokumenty. No i to jest coś, co przyznam, budzi we mnie jednak pewne zaskoczenie, co rodzi też pewne pytania. Ja zachęcam Państwa do komentowania tej sprawy, do pisania, co Państwo na ten temat sądzą. Proszę się podzielić własną opinią, własnymi komentarzami. Proszę, proszę piszcie w komentarzach. Karol Gac, kłaniam się Państwu.